To jest podcast Inżynier Naturalnie. Posłuchaj o energetyce i otaczającym nas świecie. Nazywam się Izabela Krakowiak i zostanę Twoim przewodnikiem po technologii, odnawialnych źródłach energii i ekologicznym spojrzeniu na codzienność. Do dzieła! Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Inżynier Naturalnie. Dzisiejszy materiał będzie poświęcony fotowoltaice, a dokładnie temu, jak działa fotowoltaika, czyli jak się robi prąd ze słońca. W dzisiejszych czasach nie sposób praktycznie wybrać się pod miasto, na wieś lub inny obszar z zabudową jednorodzinną i nie zobaczyć na dachach lub przy domach paneli fotowoltaicznych. Zajmują one też duże obszary nieużytków rolnych. Ale czy wszyscy prosumenci wiedzą, jak działa fotowoltaika? Jeśli Ty także nie do końca jesteś pewien swojej wiedzy w tym zakresie albo chciałbyś ugruntować posiadane informacje, to dobrze trafiłeś. W poniższym odcinku dowiesz się o ogólnej budowie paneli fotowoltaicznych, komponentach systemu PV dla domu, przemianie energii słonecznej, inaczej promieniowania słonecznego w prąd oraz sposobach łączenia paneli. Zaczniemy od ogólnej budowy paneli fotowoltaicznych. Przyglądając się z bliska panelowi fotowoltaicznemu, powszechnie zwanemu panelem PV, można dojść do wniosku, że jego budowa jest tylko odrobinę bardziej skomplikowana niż konstrukcja cepa. I tak jest w rzeczywistości. No proszę, producenci paneli i konstruktorzy, nie obrażajcie się za takie porównanie. Standardowy panel z grubowarstwowego krzemu składa się z następujących elementów. Ogniw fotowoltaicznych z krzemu połączonych w stringi, tak zwane sznury, folii EVA nalepionej po obu stronach ogniw, szyby hartowanej chroniącej panel przed warunkami zewnętrznymi, przewodów łączących ogniwa, zwanych szynoprzewodami lub busbarami oraz aluminiowej ramki. To w takim razie jakie są komponenty systemu fotowoltaicznego dla domu? Sam panel to nie wszystko. Żeby ze słońca mógł powstać prąd, do naszego układu musimy dodać kilka innych niezbędnych elementów. Zaliczamy do nich przede wszystkim inwerter, czyli mózg naszego systemu. To on decyduje co, gdzie i czy w ogóle. Jeśli z jakichś przyczyn, mimo obecności słońca na niebie, nie wysyłasz prądu do sieci lub dla własnych potrzeb, to problem może tkwić właśnie w inwerterze. Temat problemów systemów PV szczegółowo omówię w jednym z późniejszych podcastów.
Drugim elementem jest okablowanie. Musi ono spełniać wyśrubowane wymagania, zważywszy, że przyjdzie mu pracować w niekorzystnych warunkach, takich jak wilgotność, wysoka temperatura, promieniowanie UV. Przez długość życia przeciętnej instalacji PV, czyli 20 lat. Ewentualna wymiana kablowania często będzie się wiązać z demontażem i powtórnym montażem części lub całości systemu. Pamiętaj, że kable w instalacjach domowych są ułożone w ciasnych przestrzeniach między dachem a panelami. Kable do instalacji PV różnią się budową od standardowych kabli, z jakimi mamy do czynienia na co dzień. Ich średnica jest większa dzięki zastosowaniu ocynkowanej linki miedzianej pokrytej znacznie grubszą izolacją niż te domowe kable. Kolejnym elementem jest uziemienie. Stanowi ono ochronę instalacji nas samych oraz domu, w którym założyliśmy fotowoltaikę. Słyszałeś być może kiedyś o pożarach budynków spowodowanych przez PV? Ich właściciele z pewnością przyoszczędzili na uziemieniu. Jak mówi stare przysłowie, chytry dwa razy traci. No, zasady uziemienia podlegają elementy metalowe instalacji, czyli konstrukcje wsporcze i ramki paneli. Bez zabezpieczenia na tych elementach mogą się pojawić prądy pasożytnicze i ładunki elektrostatyczne. Chronimy się też przed przepięciami i potencjalnym uszkodzeniem całej instalacji. Dlatego pamiętaj, przy montażu fotowoltaiki nie zapomnij o uziemieniu. Jego koszty nie są ogromne, a dzięki niemu będziesz mógł spokojnie zasnąć. Następnym elementem konstrukcyjnym jest konstrukcja montażowa. Nie bierze ona co prawda udziału w wytwarzaniu energii, ale jest niezbędna do bezpiecznego przytwierdzenia instalacji do dachu lub ziemi. No i ostatnim elementem jest licznik dwukierunkowy. Dokonuje pomiarów zarówno energii pobieranej przez odbiorcę, jak i oddawanej do sieci. A jak wygląda proces przemiany energii promieniowania słonecznego w prąd? Skoro już wiesz, jak zbudowana jest instalacja fotowoltaiczna, czas odpowiedzieć sobie na pytanie, jak powstaje prąd ze słońca. Energia promieniowania słonecznego zostaje zamieniona w energię elektryczną. Odpowiada za to efekt fotowoltaiczny, będący szczególnym przykładem efektu fotoelektrycznego wewnętrznego. W ramach ciekawostki powiem, że za matematyczny opis zjawiska fotoelektrycznego i jego wyjaśnienie Albert Einstein w 1921 roku otrzymał Nagrodę Nobla.
A więc o co chodzi w tym zjawisku? Bez wdawania się w głębokie dysputy fizyczne, pod wpływem promieniowania świetlnego w ciele stałym, w fotowoltaice półprzewodnik zbudowany z domieszkowanego krzemu, to w tym ciele powstaje siła elektromotoryczna. Elektrony, które znajdują się w krzemie, zostają wzbudzone, więc następuje przejście na wyższy poziom energetyczny i zostają wybite. Gdzie? No na kolejną warstwę półprzewodnika i dalej pomiędzy elektrodami tworzącymi półprzewodnik. Jeśli na jednej elektrodzie będziemy mieć więcej elektronów, a na drugiej ich niedomiar, bo przecież ilość elektronów w materiale jest cały czas taka sama, to powstaje różnica potencjałów i zaczyna płynąć prąd elektryczny. No i tyle. Tak długo, jak nasz panel znajduje się w zasięgu promieniowania słonecznego, tak długo będzie płynął prąd. Co ciekawe, większe nasłonecznienie wcale nie musi iść w parze z uzyskiwaniem z panelu większej mocy. Promieniowanie słoneczne niesie ze sobą dużą dawkę promieniowania cieplnego, więc latem na dachu domu może być bardzo gorąco. Natomiast jednym z czynników determinujących pracę panelu fotowoltaicznego jest współczynnik temperatury mocy. Wyznacza się go w trakcie testów laboratoryjnych. Wszystkie parametry podane na panelu, w jego tylnej części na tabliczce znamionowej, takie jak moc maksymalna czy sprawność, są wyznaczane w ściśle kontrolowanych i stałych warunkach. Między innymi stała jest temperatura otoczenia na poziomie 25 stopni Celsjusza. I każde odchylenie od tej temperatury, czyli w warunkach normalnej pracy panelu, powoduje zmianę mocy. I właśnie o tym informuje nas ten współczynnik. W jaki sposób i o ile zmieni się moc modułu wraz ze zmianą temperatury otoczenia. No i wiesz co? Im wyższa temperatura, tym dla uzysku energetycznego gorzej. Czyli lepiej jest, kiedy mamy silne nasłonecznienie przy niskiej temperaturze niż przy wysokiej. Teraz chciałabym poświęcić trochę czasu diodzie bypass i wyjaśnieniu, dlaczego może być ona Twoim cichym sprzymierzeńcem. Jak zapewne wiesz, jeśli na panel nie pada promieniowanie słoneczne, no to nie ma produkcji prądu. Sytuacja jest prosta w ujęciu zero-jedynkowym. No ale co się stanie, jeśli tylko część panelu znajduje się w cieniu? Wbrew pozorom sytuacje tego typu są dosyć częste. Dochodzi do nich m.in. w przypadku zasłonięcia części panelu przez cień konstrukcji budynku lub inny obiekt, taki jak drzewo, stale lub zmiennie w czasie dnia, zaleganiu śniegu lub liści albo na przykład zabrudzeniu przez ptasie odchody. Gdybyśmy nie zastosowali diody bypass lub bardziej po polsku diody bocznikującej, to przepływający przez ogniwa prąd nie byłby taki sam. Ogniwa znajdujące się w cieniu zachowują się jak organizmy pasożytnicze i czerpią energię od swoich oświetlonych kolegów. A co robią z tą pobraną energią? Wytracają ją w postaci ciepła. A ogniwa, jak już wcześniej wspomniałam, nie lubią przegrzania. Łatwo się wtedy uszkadzają. Zmieniają się w tak zwane hotspoty. I proszę nie myl tutaj ich z tym punktem darmowego dostępu do internetu gdzieś w przestrzeni publicznej. Hotspoty, czyli punkty nagrzane nawet do ponad 200 stopni Celsjusza. Koniec końców prowadzi to do ich przepalenia, co z kolei powoduje obniżenie sprawności całego panelu, a w skrajnych przypadkach nawet do samozapłonu. I tu z pomocą przychodzi właśnie dioda bocznikująca. Montuje się ją w puszce na tyle panelu, bo tam najłatwiej jest w razie kłopotów się do niej dostać. Jedna dioda przypada na kilkanaście lub kilkadziesiąt ogniw, tworzących jeden lub kilka stringów. W momencie zacienienia nawet jednego ogniwa w stringu, dioda odcina całą powiązaną z nim grupę ogniw. Zmniejsza to co prawda produkcję mocy, ale zapewnia bezpieczeństwo dla reszty instalacji. Zgodnie z intuicją, im więcej diod bypass, tym lepiej. No w praktyce jednak montuje się je zwykle według warunków panujących w docelowym miejscu pracy. Poświęćmy może chwilkę sposobowi łączenia paneli fotowoltaicznych. W energetyce wyróżniamy dwa sposoby połączeń źródeł i odbiorników. Jeśli mamy więcej niż jeden panel, to należy wybrać sposób, w jaki będą one połączone. Za chwilę przedstawię Tobie krótką charakterystykę obu typów połączeń oraz wyjaśnię, który stosuje się w fotowoltaice i dlaczego. Zanim jednak do tego przejdziemy, powinieneś wiedzieć, że panele opisywane są dwoma kluczowymi parametrami: prądem wyrażonym w amperach oraz napięciem w woltach. Po wymnożeniu tych parametrów otrzymujemy moc w watach. Pierwszym sposobem połączenia jest połączenie szeregowe. W tym przypadku łączymy plus jednego z paneli z minusem poprzedniego, to znaczy kabel na wyjściu z panelu minus łączy się z wejściem drugiego panelu, czyli plus. Prąd pozostaje stały, to znaczy ma identyczną wartość w całym ciągu tak połączonych paneli. Natomiast napięcie całego zestawu jest równe sumie napięć każdego z paneli. Oznacza to, że rozwiązanie takie stosuje się, żeby osiągnąć jak najwyższe wartości napięcia przy niezmiennej wartości prądu. Co nam to daje? Wyższe napięcie równa się wyższa sprawność, równa się również niższe straty. Jest to zasada obowiązująca w całej energetyce. To dlatego linie przesyłowe na dużych odległościach bazują na najwyższych napięciach. I właśnie dlatego połączenia szeregowe wybiera się do zastosowań fotowoltaicznych.
Drugim typem połączenia jest połączenie równoległe. W tym sposobie łączymy wszystkie minusy, a osobno wszystkie plusy do jednego węzła, czyli punktu wspólnego. Dlatego kwestie prądu i napięcia wyglądają tutaj odwrotnie. Teraz to napięcie dla wszystkich połączonych paneli pozostaje na stałym poziomie, natomiast prąd wyjściowy równa się sumie prądów przepływających przez każdy z paneli. Efekt jest taki, że łącząc panele równolegle uzyskujemy większą wartość prądu. Czy jest to korzystne? Niestety nie, ponieważ im wyższe wartości prądu, tym przewody powinny być grubsze i krótsze. Grubsze, żeby wytrzymać takie natężenie, a krótsze, żeby ograniczyć straty przesyłowe. Być może zadasz sobie teraz pytanie, czy w takim razie można łączyć panele o różnych mocach szeregowo albo równolegle? No oczywiście połączyć się da, zawsze, ale do czego to doprowadzi? Co zyskamy, a co stracimy na takiej operacji? Jeśli w sposób szeregowy połączymy dwa panele o odpowiednio mocy 200 i 250 watów, to będą one pracowały z taką mocą jak ten słabszy, czyli sumarycznie uzyskamy 400, a nie 450 watów. Czyli jest to bardzo niekorzystna sytuacja z punktu widzenia opłacalności. A co z połączeniem równoległym? W takim wypadku możemy łączyć panele, warto jednak skorzystać tutaj z regulatora ładowania PMV. Zagadnienie pętli indukcyjnej w fotowoltaice i zagrożenia, jakie z tego płyną. Wcześniej w tym odcinku poruszałam dwa zagrożenia, jakie mogą wystąpić w układach fotowoltaicznych. A były to złe uziemienie lub jego brak oraz hotspoty. W tym fragmencie z kolei poruszę istotny aspekt będący zmorą inwestorów, a mianowicie temat pętli indukcyjnej. Już samo stwierdzenie może budzić przestrach, ale na czym tak naprawdę polega ta pętla indukcyjna i dlaczego stanowi zagrożenie dla instalacji? Jaka jest przyczyna powstawania pętli? Otóż najczęściej nieprawidłowy montaż instalacji. Żeby ustrzec się tego zjawiska, należy przede wszystkim poprowadzić kable w odpowiedni sposób, to znaczy wzdłuż modułów tak, aby kable dodatni i ujemny znajdowały się możliwie blisko siebie. Ponadto instalować instalację odgromową. W przypadku wyładowania atmosferycznego w pobliżu instalacji nadmiar energii zostanie sprowadzony do ziemi, czyli uziemiony. No i wreszcie montować ograniczniki przepięć. Ich zadaniem jest odcięcie obwodu i ochrona instalacji fotowoltaicznej. Montuje się je w skrzynce rozdzielczej. Dlatego pamiętaj, żeby inwestując w fotowoltaikę, zlecić jej instalację wykwalifikowanym i doświadczonym monterom lub firmom. Na bezpieczeństwie swoim, swoich bliskich oraz mienia nie warto oszczędzać.
Uff, udało Ci się przebrnąć przez ten dość skomplikowany odcinek na temat budowy i działania instalacji fotowoltaicznej. Teraz jesteś już wyposażony w wiedzę, dzięki której będziesz rozumiał podstawowe tajniki tego źródła zielonej energii i zrozumiesz, co mówi do Ciebie sprzedawca PV. Nie dasz się także oszukać i nie pozwolisz na niedociągnięcia ekipy montażowej. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego materiału. Już teraz zachęcam Cię do zapoznania się z następnymi. A więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach.